Dzień doberek wszystkim z rana, witam wszystkich serdecznie. Piąteczek, piątunio. No ale za rewelacyjnie nie jest, bo tu mamy mrzaweczkę. Coś tam sobie troszkę pada. 6 stopni na blacie generalnie, także no też za różowo nie jest, no ale jak na zimę to i tak chyba przyzwoicie, no nie ma tragedii, generalnie bywało gorzej. Dzisiaj, moi drodzy, mamy 5 zleceń, jedną naprawę i 4 pełne roboty. Z tym, że no mamy 3 popołudniówki, czego no bardzo nie lubię i zaczynam chwilę wcześniej, jest godzina 9. No 9 za 10. Więc sobie tak wyjeżdżam gdzieś po 9 będę na pierwszym miejscu. Pierwszy majemie, później mamy jednego repaira, no i mam nadzieję, że przez ten czas coś tam nam się zaczną odzywać, może te pijemy, albo przynajmniej będą dostępni. Także co, moi drodzy, no nie przyciągam, lecimy na pierwszą. Pierwszy mamy koper z fibrem podłączenie, także no lecimy, zobaczymy, co tam się dzieje i czy będą jakieś zagadki angielskiej telekomunikacji. Podejrzewam, że zawsze się coś trafi, ale trzeba być dobrej myśli. Mam nadzieję, że wszystko gładko wejdzie. Jak wszystko gładko wejdzie, to bomba. No, dla Was trochę mniej, bo byście coś chcieli pewnie zobaczyć, ale nie ma co przedłużać z rana. Lecę na pierwszą robotę. Widzimy się niebawem. Do zobaczyska. Jesteśmy na pierwszej robocie. Nowe DP, nasz słupek i tutaj mamy generalnie chałupkę, którą będziemy podłączać. Jakaś linia widzę, że jest, także bierzemy magiczną torbę i weryfikujemy, co tutaj się dzieje. Zaraz wyjdzie wszystko w praniu. Do dzieła. O, no i dobra, moi mili. Nigdy nie pokazywałem, to teraz pokazuję. Working belt, czyli generalnie ten strap. Drabina musi być przypięta. Barierka. Linka tutaj prowadząca. Ojejku, się zaplątała. Linka nasza prowadząca, do której się spinamy. Spięta na dole, zaraz ją poprawię. No i co? I wspinamy. Tam później jeszcze mamy tego linkę, którą zawijamy sobie wokół słupa. No i wbijamy na górę. Ja już jestem wyszykowany, także lecimy. Generalnie tutaj mieliśmy 80 metrów disconnection na linii. Budka jest około 123, także no to nam nie dochodzi. Wbijam na górkę, zaraz poszukamy sobie wolnej pary. Mam nadzieję, że coś tutaj się znajdzie. Weryfikujemy, do dzieła. Weszliśmy na górę. Tu jest nasza para, zaraz poszukamy nowej, ale zanim zobaczmy widoki. Coś tu jest? O, w miarę. Pogoda może nie dopisuje aż tak bardzo, no ale widoczek w miarę. Ja też tu jestem, jak zawsze. No ale nie dla widoków tu jesteśmy, więc zobaczmy troszkę, zajmijmy się robotą. Także biorę się w tym momencie za szukanie nowej pary, która będzie mi dochodziła do budki. Do dzieła. No i dobra. Wcześniej mieliśmy tutaj w siódemeczce. Teraz mamy to w trzynastce.
No i dobra, przechodzi nam po obydwu, także lecimy do budki weryfikować, czy ton nam dochodzi. No i dobra, jesteśmy w budeczce. No tutaj powinno nam to działać generalnie z racji tego, że znalazłem stopline'a, czyli generalnie było połączenie z exchange'em, ale numer był nieaktywny. W tym momencie mamy tu nasz mamy oscylator. Zaraz zobaczę, czy nam się to zwiera. Weryfikujemy fiberporty i jumperujemy. Wygląda na to, że powinno to banglać. W domu jeszcze tam musimy wywiercić dziurkę, gniazdko, zamocować i podłączyć routerek, także już tu wiele nie zostało do roboty. Weryfikuję, działem i dam znać zaraz. Dobra, mamy to generalnie tak. 57 nasze. Idzie sobie do Fiberportu 40, łączy się z Fiberportem DSA 40 i idzie nam do 29 Copper Part, czyli generalnie numer telefonu. Także wszystko w tym momencie mamy tu połączone i lecimy do klienta weryfikować, sprawdzać, czy nam to wszystko hula. Do dzieła. Tu już, moi mili, mamy wszystko zrobione. Downlead, wiercone gniazdeczko zamontowane, routerek zamontowany. No ale czekam i czekam, mi nie działa. Robię sobie testa, a tu informacja, że mój port został deaktywowany. Także w tym momencie czekam sobie na DCOE i będą aktywowali mój port. No ale to jest też taki kurde generalnie pain in the ass, jak to mówią Angole, czyli ból dupy. No nie lubię tego robić, to już sobie powinienem stąd pojechać na następną robotę, no ale tracę czas niestety, no bez tego nie mogę klienta zostawić, także muszę być pewny, że wszystko gra. Generalnie puściłem już CPI ton z Exchange'a i zwiera mi się u klienta, więc potwierdziło nam to, że linia jest w porządku, więc tylko teraz aktywacja portu i będzie wszystko hulać. Zaraz zobaczymy. No i dobra, jesteśmy w budce, jak słychać melodyjka wiszę na telefonie. Będziemy za chwileczkę zmieniali fiber porty. Hello? Dobra, moi mili, jesteśmy na następnym, to jest naprawa. Tutaj generalnie to jest ta chałupka, którą będziemy ogarniali. I co już ja tam widzę? Tam mamy jakieś luźne kabelki luzem. Trzeba będzie tam się wbić i zobaczyć, co tu się dzieje. Także biorę się za drabinę. Strasznie mała, ciasna uliczka generalnie, także musiałem tam zaparkować, będę musiał tyrpać tutaj ze sprzętem, no ale no nic. Idę, zapukam, zobaczę, czy klient jest. Jak jest, to będziemy zaraz dłubać. A nawet jak nie, to zaraz spróbuję sobie coś tu zajrzeć. Może coś nam tutaj wyjdzie. Się zaraz okaże. Do dzieła. Dobra, jesteśmy tu na górze. Tak to wyglądało. Raz, że było to odsłonięte, nie było to w pudełeczku. No i dwa, wszystko skorodowane, więc praktycznie mi się samo urwało. W tym momencie poobcinałem, zrobiłem sobie kabeleczki, zaraz je skrympujemy i powinno nam to wszystko banglać. Zobaczymy za chwileczkę.
Także krimpuję to, złozimy na dół i weryfikujemy. Dobra, wcześniej mieliśmy generalnie potential HR joint detected on GAA service. W tym momencie zarobiliśmy te końcóweczki, zaraz zrobię test i zobaczymy, jak to nam tutaj zadziałało, czy zadziałało, czy nie zadziałało. No i dobra, moi mili, mamy. Prędkości tu są naprawdę powalające, ale GAA Service Test Completed and No Fault Found, czyli mamy 4,5 mega i 0,8 wysyłanie. Prędkości no tam się tutaj nie poprawiły, no ale generalnie jest jak jest. Zaraz jeszcze spróbuję zresetować Fiberport. Jak nam się zresetuje Fiberport, może będą lepsze prędkości. Zaraz jeszcze Wam dam znać. No i tutaj macie po zresetowaniu generalnie portu 40 pobieranie, 3,3 wysyłanie. Tylko jeszcze nam się modem nie zsynchronizował. Za wcześnie troszkę zrobiłem test, no ale na pewno będzie nam to działać. Także tym sposobem naprawa jest tu wykonana. Lecimy na następną. Dobra, jesteśmy na następnej. Tutaj generalnie mamy w tym momencie pełne podłączenie. Nie widzę żadnego kabelka ani żadnego słupa tutaj z tej strony, więc prawdopodobnie będzie coś z drugiej strony. O, i tu mamy meczet. Tak, most, tak jak tu widać. Dobra, pukamy i weryfikujemy, co tutaj się dzieje i gdzie mamy podłączenie, gdzie mamy kabelek w ogóle i czy mamy cokolwiek. A to Peszek, no niestety, a to Peszek krzyknął, że zimieszek. Kwestia jest taka, że tutaj ta chałupa jest podzielona na pokoje. No pan wynajmuje tylko jeden pokój, no i generalnie jest tam jakaś linia, ale chałupa była odnowiona całkowicie, no i musieli usunąć gniazdeczko całkowicie. Także nie ma śladu nawet po gniazdku w środku. I w obecnej sytuacji klient nie ma pozwolenia na wiercenie ścian czy robienie czegokolwiek, więc w tym momencie no muszę odesłać robotę. Także no tutaj nic nie zrobimy. Lecimy na następną. Ta idzie do odsyłki. Cóż, przedostatnia robota dzisiejszego dnia. Nowe DP. Z tego co widzę, to jest jedna linia i druga linia. Ta część chałupy jest podzielona na dwa flaty, więc tutaj powinny być jakieś gniazdeczko i zaraz zobaczymy, czy one gdzieś tam tutaj dochodzą, czy jest to rozłączone na słupie. Pani miała być o pierwszej, jest za chwilę pierwsza, więc mam nadzieję, że albo już jest, albo za chwilę będzie. Idę pukać, zobaczymy, co tu się dzieje. Rozebrane. Podłączyłem sobie TDR, 500 metrów pokazuje, więc w tym momencie podłączamy oscylator i lecimy do budki. Dobra, jesteśmy w budce. Tutaj to wygląda tak. 497 powinno być moje. Coś tam pipa. Czyli zaraz zlokalizujemy swoją parę, lokalizuję fiberporty, jumperujemy i idziemy do klienta montować gniazdko i router. Także tu przynajmniej powinno być gładko. Zaraz zobaczymy. Gniazdeczko zamontowane. Tylko sztuka, router podłączony, czekamy na synchronizację teraz. Mam nadzieję, że za chwilę nam to zacznie mrygać. Bo jak nie, to się zdenerwuję. A, mamy to. Mamy to, mamy to. I stała. Pyk.
No zaraz jeszcze może zniknie. Jest, mamy dostawę. Dobra, będzie hulać. Lecę na ostatnią. Tutaj by było na tyle. Dobra, zajechaliśmy na ostatnią robotę dzisiejszego dnia. 825 nasze DP starego typu. Tamtą chałupkę podłączamy. Tutaj to powinno być MI, czyli Manage Install. Czyli w teorii powinno wszystko być na miejscu i tylko zamiana routerka jakaś ewentualnie, albo przeniesienie gniazdka. No zobaczymy za chwileczkę. Wbijam do środka i zobaczymy, co tu się dzieje. No i dobra, moi mili, tutaj powinno być MI, czyli Manage Install. Ewentualnie przeniesienie gniazdka, czy coś tego typu, no ale generalnie nie mam tu w ogóle podłączonej usługi do tej linii. Więc no rozwiązałem już sprawę, bo były aktualnie trzy gniazdka. Zrobiliśmy jedno master socket, no ale nadal nam to nic nie dochodzi, także no jadę sobie aktualnie do budki i zaraz zweryfikujemy w budce, jak to wszystko wygląda i czy działa jak należy. Właśnie zajeżdżam sobie pod budeczkę i, moi drodzy, zaraz będziemy jumperować. Także no niestety nie jest to tak różowe, jak powinno być. Powinno być tylko podpięcie routerka, no ale niestety. Zaraz zobaczymy, co tu się dzieje. No to mamy zabawę na koniec niestety. Ale ten właśnie bałagan zaraz będziemy musieli ogarnąć. Dobra, na razie szukam swojego tonu, zobaczymy, czy gdzieś on tutaj jest, czy go nie ma, ale nie lubię tych kurde starych budeczek, no ale mam nadzieję, że się coś uda, zaraz zobaczymy. No dobra, nie jest tak źle, znalazłem swoją parę. Tak jak widać, zwiera nam się, więc jest szansa, że będzie to działać, mam taką nadzieję. Szukamy fiberportów na razie. No i dobra, moi mili, 14:37 i dzionek uważam za skończony. Z pięciu robót weszło nam niestety 4. No i co? No i tyle. Lecimy na chałupkę. Trzeba troszkę popiątkować, także dziękuję wszystkim za uwagę, jak ktoś dotrwał do końca. I co? No miłego weekendu życzę. Najlepszości, trzymajcie się. Do zobaczyska w poniedziałek. Piąteczka. Najlepszości.